Cześć książkomaniacy. Z potrzeby rozmawiania, czy też bardziej mówienia o książkach, wpadłem na pomysł, aby do pisania na Instagramie recenzji i nagrywania filmów na YouTubie dorzucić kolejną formę, jaką jest podcast. Jak wszystkie genialne pomysły, tak i ten narodził się pod prysznicem, gdy rozmyślałem właśnie o sensie życia. Wiem, może się to wydawać dziwne, ale to najspokojniejsze miejsce do myślenia i jedyne, do którego nie można zabrać telefonu z memami. Na pewno wielu z Was to zrozumie. Pod tym prysznicem zdałem sobie sprawę, że krótkie formy opisywania wrażeń po przeczytanych książkach, które przyjmuje Instagram, już mnie nie satysfakcjonują. Owszem, w przypadku fikcji jest to ok, bo emocje, odczucia, a nierzadko i fabułę da się zmieścić w tych przeszło 2000 znaków. Jednak w przypadku mojej ulubionej literatury faktu jest to już dużo trudniejsze. Ciężko zmieścić wszystkie przemyślenia, do których skłania przeczytana pozycja. Ilość faktów do przekazania, często kontekst, bez którego czytana książka może wydawać się niezrozumiałą albo dla niektórych nieciekawą, sprawiają, że pisząc musiałbym wrzucać długie recenzje, które na Instagramie musiałyby zajmować miejsce w komentarzach. Mnie osobiście to strasznie irytuje. Sam z doświadczenia wiem, że w dobie szybkich newsów czytanie kolejnych części recenzji nie jest dla wielu z Was interesujące. A więc co znajdziecie w moim podcaście? Oczywiście recenzje przeczytanych książek, które będą rozszerzonymi wersjami tych z social mediów. Nie planuję jednak nagrywać o wszystkich przeczytanych książkach, bo nie każda fikcja potrzebuje większego omówienia. Chcę skupić się przede wszystkim na literaturze faktu, gdzie postaram się zawsze nakreślić szerszy kontekst tematu oraz kilka swoich przemyśleń. Pojawi się też fikcja, ale w bardzo subiektywnym wyborze i tylko wtedy, gdy jej lektura popchnie mnie do przemyśleń. Nie będą to długie nagrania. Chciałbym, żeby forma była przystępna i przyciągająca uwagę. Sam mam z tym problem i wiele dłuższych filmów mnie nudzi, a po ponad 10 minutach słuchania o jednej książce moja uwaga gdzieś ulatuje. Właśnie dlatego chciałbym, aby moje recenzje podcastowe miały maksymalnie 10 minut. Wiadomo jednak, że im krócej, tym lepiej, dlatego będę starał się streszczać. Dzięki temu ja nie znudzę się formą, wy moim gadaniem i nie zdradzę wszystkiego, co interesujące w książce, abyście i wy mogli ją odkrywać z tą samą radością, co ja. Dlatego do zobaczenia w kolejnych odcinkach i dawajcie znać, co myślicie o takiej formie nagrywania.